Odpakowujemy prezent. Już papier zdjąłem i tutaj mamy pudełko, więc otwieramy. trzy, dwa, jeden. A, wata. Dobra. Więcej waty. Jeszcze więcej waty. Wow! Ja cię! Widzowie, czy wy to widzicie, jakie to jest wielkie? Jakie to jest bydle? Coś tu jeszcze jest? A, i mamy szpileczki. Pusto, dobra. Ja cię! Czy wy to widzicie, jakie to jest bycze? Czekajcie chwilę, zaraz wam pokażę na tyle, na tyle linijki, żebyście widzieli, jak to jest wielkie. Tu jest linijka, widzicie, że ma dwadzieścia centymetrów, ma równo z odnóżami, więc kolos. Dobra, otwieramy tego bydlaka z tej folii. I tak się prezentuje nasz patyczak w gablocie już. Tutaj mamy pat- patyczaka rogatego do porównania. Jak widzicie, jest stokroć większy od patyczaka rogatego. I ma takie mega fajne skrzydełka. Super po prostu, masakra. Jakie to jest wielkie.